Ech.
Ja pierdolę.
Lisqova lubi w dupę.
No. A szczególnie od ciebie. I od Kacpra.
<gasps> Kurwa, jakie odgłosy wydaje. O, ona...
On jęknął.
On...
Nagraliście to?
Kot.
Ej, no ale czemu zaś znowu ja muszę być gwałcona przez trzech chłopów? Wstydźcie się.
A co, a co, a co ty chcesz w trzech?
No nie, tak to wygląda, jak cały czas mnie wybiera. Czuję się gwałcona z trzech stron.
A teraz postaraj się to wy-, w tą rundę wygrać.
Nie. Ciepło mi się robi.
No nie, bo, no nie, bo to po prostu jest niemożliwe.
Ciepło mi się zrobiło.
Dlatego cię nie podpuszczam.
Ciepło mi się robi, help.
Nie podpuszczam cię. Ale nie, nie uda ci się wygrać.
No nie, nie uda. Czemu wy wszyscy...
Wcale się nie podpuszczam.
Hej. <laughs> Gdzie ty, gdzie ty spierdoliłeś? Hej.
To ja tu mam wenty. Kurwa jebana mać.
Hej.
Help me. I'm, I'm stuck. I'm stuck in, I'm stuck in her.
Ja bym...
O Boże, okis, okis, tak?
O bo... Um, on utknął we mnie.
Być ogórkiem?
Kamil, help. Kacper, help.
Musisz być ogórkiem?
Mrożę się.
Już idę po ciebie, ogórku jeden niedobry, że nie.
Dawaj no, szybciej. <laughs> Drzwi się samo zamknęło.
Żydzie jeden, ty menelu, ty kurwa rasisto rąbany.
Dzięki.
Hej!
Nara, Liska.
Kurwa.
<laughs> Dostałam większego zawału niż ty. Ok.
Oj, oj.
Hej. Nie! No nie!
O ty kurwa, dawaj.
Kurwa.
No ty jebany chuju pierdolony.
Kamil przez wenty albo przez drzwi. Kacper, ruszaj do boju. Czas pobudzić Z S R R.
Chyba nie, chyba Niemca.
Ka-
Ej, wy też,
Nazistę.
Szymona?
ej, wy też, wy też lubicie.
Nie, nazistę.
Hej, wy też lubicie Hitlera?
Da- Dawajcie, bo ona nie pilnuje.
Ja lubię. Ja, ja odbudowuję trzecią Rzeszę aktualnie.
Wy też... O, też?
<laughs>
Wow, ja też.
Help me, I'm stuck.
O kurna, ja to widzę pedale! Padaj stąd, parówo jebana.
No na speedzie, wy ze speedem tu wlatujecie, mam już połowę, ja się duszę.
<laughs> On cię dusi jak Grzesiu. Hej, hej, ładna morda.
Grzegorz Florida.
To nie.
No help, no.
No czekaj, ogórku jeden, niedobry, ty Żydzie pierdzielony.
Kasper jest szybszy niż ty.
<laughs>
No nie no, kurde. Oni są szybcy nie dość, że w łóżku, to jeszcze na noc. <laughs> Ale ja mam kurwa dojebany tekst. O.
Chyba cię gonię. Cały czas cię widzę. Skręcasz w lewo.
O!
O nie! Kacper!
<laughs> Nie, słuchaj, oki, oki, nie. Nie, oki, oki.
Kurwa.
<laughs> Okis, spadaj.
Dobra, idę stąd w takim razie.
No, właśnie, Okis, my się lubimy właśnie. Okis, kurwa. Wiedziałam!
Kurwa. Głupi działający. Słuchajcie.
Dobra, już to, już to.
Ja nie uciekam, trzeba pomóc, pomóc Kamilowi.
Kradnę cię.
Ona go ciągnie.
Jeszcze taki jeden komputer mam jeszcze tak a propos.
Nie! Nawet nie próbuj! Ty ziemniaku jebany! No nie!
Tylko.
Mam depresję.
Od, nie od dziś. Kurwa.
Ja pier...
Widziałam cię przez ścianę.
Help, help, help. Ja mam bardzo mało H P. Musi mi teraz pomóc.
O nie, o nie!
Pomóżcie mi teraz, szybko. Bo jak nie, to zginę teraz. Ja teraz zginę. Ja ginę w tej chwili.
Giniesz?
No nie.
No nie. Nie, no nie! Oki.
Gdzieś skacząc, sk-, skacząc to zrobiłem.
Oki.
Okis na mojej zmianie umrze.
Oki. Nie no, mam depresję. Ej, wiecie o tym, że Okis, Okis, Okis ma małego swoją drogą. To jest taka ciekawostka. Fakt.
Yy. Oj, zaraz ci pokażę bydlaka.
Kurwa!
Ej, nie, nie chcę, wiesz co, ja widziałam w swoim życiu za dużo.
Co?
No, dosłownie.
A no tak, łysy.
Nie, ale słuchaj, jakiś typ na snapie dodał mnie i pisze, co zrobi, to wysła... <clears throat> Kurwa.
Ona tu pilnuje.
Hał, hał. <laughs> Ale to było.
Nie, niewymierzone.
Lej.
Idź, idź łap tego zielonego lisa.
No, kurwa, Okis. Ku, ku, nie! <clears throat> Nie! Okis strzelił! Nie widzę cię, jesteś za... Okis.
Kurwa, pomóżcie, ja zginę. Le-, lecie, będę tam, gdzie Kamil pewnie. Tak, będę tu, gdzie Kamil.
Nie, no, Okis.
Szybko. Ja ginę. Ginę. Biegnijcie. Biegnijcie. Macie gdzieś dosłownie piętnaście sekund. cztery na dziesięć, nie dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, chłopie cztery, trzy, dwa, jeden.
Ich nie ma nigdzie w pobliżu, wiesz?
No i kurwa zajebiście. Jeden se stoi, a drugi się kurwa modli w pęcie.
Hej, kochani. Ej, nie no, Kacper.
Jak wy jesteście, to ja biegnę nawet jak nie mam sprinta. No biegłeś, widziałem.
Jesteś niemiły, Kacper.
Kurwa, stoisz i mówisz, poczekaj.
Nie nawet...
Siema. Do widzenia.
Kurwo.